Ja już mam wszystkim z tej strony FrezS, a to pierwszy odcinek z Topcrafta, dokładnie tak. Wielki powrót Topcrafta ogólnie. Nie było serwera przez chyba 3 miesiące. A my sobie zakładamy gildię po 10 dniu, bo dopiero dzisiaj się o tym dowiedzieliśmy. I przez jeden dzień zdobyliśmy już itemki na gildię. A dzisiaj ze mną w ogóle jest.
Minecraft Cube.
I
Damianek 327.
od razu mówię Damian to Cox.
Siema.
A Minecraft Cube to tam jakiś taki chłopczyk dziwny.
O, dzięki, dzięki.
Dobra.
No dobra, już mam napisane, no to co robimy?
Biorę itemy, dobra. Czekajcie chwilę. Okej, piszcie.
Nice. Teraz na 3-4 dołączamy.
Easy, easy.
Okej, i teraz właśnie chciałabym wam jeszcze powiedzieć, że rekrutacja jest do gildii, więc tak. Piszcie w komentarzach dlaczego,
Czy klepiemy go, jest na czerwono, klepiemy go.
piszcie dlaczego chcecie być w gildii. I ogólnie musicie dać lajka i wszystko pod tym filmem.
Czerwony.
Być moim subskrybentem.
Suba.
Być moim subskrybentem i być większym ogarem niż ten debil Minecraft Cube tutaj. Więc no, trzymajcie się. Cześć.